Cześć, witajcie w kolejnym filmiku z serii Surya Namaskar i w tym filmiku porozmawiamy sobie a propos techniki oddychania Kapalabhati. Jest to pranayama, którą bardzo polecam przed wykonaniem Surya Namaskar. Wykonuje się ją najlepiej rano, na czczo lub po zjedzeniu lekkiego posiłku około 1,5 godziny, 2 godziny przed. Także zapraszam na matę, usiądźcie sobie wygodnie ze mną. Najpierw pokażę Wam, na czym polega Kapalabhati, a potem spróbujemy wykonać to razem. Także położymy sobie ręce delikatnie na kolanach, plecy wyprostowane. Wyobrazimy sobie, że od czubka naszej głowy jest taka złota nić, która nas ciągnie do góry. Zaczniemy od uspokojenia naszego oddechu, połączenia się z naszym oddechem. Następnie możecie położyć jedną rękę na brzuch. Żeby wykonać poprawnie Kapalabhati, bierzemy pół wdech, czyli i następnie, wykorzystując mięśnie naszego brzucha, przyciągamy mięśnie brzucha do tyłu, dając delikatny masaż wszystkim organom wewnętrznym. Także wykonam jedną serię raz, a potem możemy zrobić kilka serii razem. Czyli wdech i następnie wydmuchujemy mocno powietrze przez nos. I na koniec wydmuchujemy całkowicie powietrze i wdech i wydech. Wykonamy 3 serie Kapalabhati. Jesteście gotowi? Ok, no to zaczynamy. Także siadamy, jak ja powiedziałam, wygodnie. Położymy sobie jedną rękę na brzuch. Na razie połączymy się z naszym oddechem. Możemy zamknąć oczy. Wdech i wydech. Teraz pół wdechu. I zaczynamy. I 10, wdech. Zatrzymamy oddech na wdechu. Wydech. Zatrzymamy oddech na wydechu. Wdech i wydech. I druga seria. Wdech do połowy i zaczynamy.
Wdech, wdech. Zatrzymujemy oddech. Możemy przybliżyć brodę do klatki piersiowej, zamykając Jalandhara Bandha. Puszczamy, wdech. Zatrzymujemy oddech. Puszczamy, wdech i wydech. I trzeci, ostatni raz, czyli pół wdechu. Teraz robimy troszeczkę dłużej. Pół wdechu i zaczynamy. Wydech, wdech. Broda do klatki. Zatrzymujemy oddech. Relaksujemy ramiona. Puszczamy brodę, wydech. I znowu. I puszczamy. Wdech i wydech. I możemy teraz cieszyć się z korzyści spokojnego umysłu oraz pozytywnej energii z ćwiczenia Kapalabhati, które ja osobiście <laughs> uwielbiam. <clears throat> Także to było Kapalabhati. Kapalabhati, tak jak powiedziałam, warto ćwiczyć rano. Jest naprawdę lepsze niż kawa. Uspokaja nasz umysł, pobudza do działania, jesteśmy w lepszym humorze i warto ćwiczyć je przed powitaniem słońca. Także zapraszam do ćwiczeń i do kolejnego filmiku. Buziaki. Jej! Wyłącz! <laughs>